Była boginią piękna, przez wszystkich podziwiana, wielbiona, pożądana. Prezentowała stroje na najznamienitszych wybiegach. Wszystkie były świetnie skrojone, uszyte z najdroższych tkanin. Ładnie przylegały do ciała. Aktualne przez jeden sezon. Krótki czas. Zaledwie kilka tygodni. Jej piękny uśmiech miał zachęcać potencjalnych klientów do kupowania. Zapragnęła czegoś więcej. Chciała być nie tylko widziana, chciała być także słyszana. Zaproponowano jej prowadzenie programu w telewizji prywatnej. Najpierw jednego, potem drugiego. Słupki popularności rosły jak ciasto drożdżowe. Pojawiły się kolejne propozycje, nęcące i intratne. Była u szczytu kariery, w wirze zdarzeń. Poczuła, że musi się zatrzymać. W tej ciszy usłyszała, że nie chce już podziwu tłumów. Chce miłości. Nie chce już być w świetle Jupiterów. Chce świecić swoim światłem. Przypomniały jej się młodzieńcze marzenia. Chciała napisać książkę. Nawet już codziennie pisała. Pamiętnik, swój intymny dziennik przeżyć. Ale wszyscy jej odradzali. Nawet mama mówiła: córciu, książek jest tyle, kto to kupi? Ale ona pisała. Dla siebie, o sobie, o tym, co dla niej ważne, co ponadczasowe, uniwersalne, o tym, co karmi jej duszę i ciało, o gotowaniu i o świętowaniu, o smakowaniu życia, o przebaczaniu, o wdzięczności, o przyjmowaniu miłości każdego dnia, o pielęgnowaniu ogrodu i ciała, o medytacji i jodze, o odkrywaniu boskości w każdym człowieku.
O budowaniu relacji z sobą i z dziećmi, o swoich mistrzach i nauczycielach. Ta książka o smakowaniu życia była czytana, była kupowana. Po niej pojawiły się kolejne książki, a w każdej z nich Agnieszka Maciąg zaprasza nas do cieszenia się pełnią życia. Każda z jej książek jest jak suto zastawiony stół, przy którym każdy z nas może się posilić. A teraz propozycja dla każdego z Państwa, który lubi otrzymać książkę w prezencie. Proszę przyjść do nas w poniedziałek, piętnastego lipca o godzinie siedemnastej i powiedzieć nam, co wziął z książek Agnieszki Maciąg. Jedno zdanie, jedna myśl. Wystarczy. Właśnie rozpoczęły się wakacje, gdy Tomek dowiedział się, że ma spędzić miesiąc na wsi. Na wsi? Zapytał zdumiony. U babci, odpowiedziała mama. Zawsze chciał mieć babcię, ale najbardziej na świecie chciał mieć dziadka. Gdy zapytał kiedyś tatę o dziadka, ten odpowiedział: niektórzy nie mają dziadków, koniec, kropka. Mamy nie miał nawet co pytać, bo mama spędziła dzieciństwo w domu dziecka i wszystkie wspomnienia z tamtego czasu były jak jedna wielka rana. W ich domu nie mówiło się o dzieciństwie mamy. Po wypadku, w którym tata stracił życie, a Tomek nogę, babcia odwiedziła ich i zaprosiła wnuka do siebie na miesiąc, na wakacje. Tomek wsiadł do pociągu, ale nie spodziewał się niczego szczególnego. Zostawił w Gdańsku mamę i Haniutkę, swoją młodszą siostrę, która wyposażyła go na drogę w bazgrołki, bardzo śmieszne i zabawne. No i oczywiście kolegów. Na dworcu centralnym w Warszawie czekała na niego babcia. Dalszą drogę przebyli już razem, starym, rozklekotanym Tiko. Babcia prowadziła powoli, ostrożnie. Nie lubiła miasta. Nie była pulchną, rumianą staruszką. Przypominała raczej Indiankę. Była sucha, koścista, wysoka. Włosy miała siwe, długie, prosto zaczesane do tyłu i spięte klamrą. Jej słowa były miękkie, a zdania twarde.
Rozmowa nie kleiła im się. Tomek zamieszkał w pokoju pełnym książek. Rozglądał się po grzbietach książek i zastanawiał się, czy one kiedyś należały do jego taty? Czy w tym pokoju kiedyś mieszkał jego tata? Myślał sobie długo, nim zasnął. Na głos dopiero te wszystkie pytania odważył się zadać daleko później. Tymczasem we wsi działy się bardzo dziwne rzeczy. Jakiś tajemniczy jeździec stał na straży prawości i moralności. Przeciwstawiał się bogatym i dobrze umocowanym społecznie i politycznie drapieżcom. Babcia miała z nim coś wspólnego. Ale co? Dowiecie się już sami, gdy przeczytacie Kobrę, do czego was zachęcam. Zapraszam do stworzenia literackich, ilustracyjnych obrazów waszej babci. W jaki sposób twoja babcia jest niezwykła? Opiszcie to i narysujcie na wasze książki. Czekamy tutaj w Księgarni z Bajki do dziesiątego września, a dwudziestego września wielki finał i spotkanie wszystkich autorów z autorem.